Cześć, dzisiaj pokażę Wam ściągacz kątowy firmy Wolfcraft. Na początku powiem, z czego jest zbudowany on, a więc ta obudowa jest tutaj aluminiowa bądź też duraluminiowa, ponieważ magnes bardzo słabo przyciąga ten metal i jest on bardzo lekki. Za to te blachy tutaj, które są, one są stalowe, tak samo jak gwinty i tak samo te blachy tutaj pod spodem. Następnie uchwyty są plastikowe, tak jak i ten guzik tutaj po obu stronach. Dobrze, do czego służy tego typu ściągacz? Przede wszystkim, gdy chcemy coś skręcić pod kątem prostym, kątem 90 stopni, tu mamy też możliwość właśnie szybkiej regulacji i wtedy sobie ustawiamy na przykład tutaj nasz kąt do momentu, w którym będziemy zadowoleni. Możemy sobie wtedy zaheftować i po prostu dalej pospawać taki płaskownik. Następną rzeczą może na przykład być do skręcania mebli. Chcemy sobie sami poskręcać, porobić meble i po prostu zaczynając samemu ciężko może nam być po prostu utrzymać to pod kątem prostym. Możemy sobie po prostu go wkręcić dzięki takiemu ściągaczowi. Dobrze jest też właśnie porobić sobie takie podpórki, jak ja tutaj mam. One są tej samej wysokości co ściągacz. Gdy element jest dłuższy, nie musi on wisieć w powietrzu, tylko podpieramy i wszystko się lepiej trzyma. Wkładamy sobie tutaj tak samo, tutaj podpórkę dam. Ustawiamy do momentu, w którym będziemy zadowoleni, do równego. Płyty tutaj nie są idealnie równo, ale na to nie patrzcie. Nie o to tutaj chodzi w tym filmiku. Nie robię w tym momencie mebli, tylko pokazuję zastosowanie tego ściągacza. Jeszcze zaraz Wam powiem o minusach tych ściągaczy. No i tutaj już mam ustawione. Dobrze jest właśnie w takim momencie mieć ten ściągacz gdzieś przymocowany na stałe i po to, żeby był też ten ściągacz nieco wyżej. Gdzieś na tym poziomie, by ręką móc swobodnie kręcić i odkręcać tutaj. Bo w takiej pozycji to mamy naprawdę bardzo mało miejsca, by tutaj go odkręcać. No i jak ściągacz byłby zamocowany na stałe do stołu, nie ma problemu, by teraz wywiercić otwory i połączyć. Nie ma tutaj prawa, by cokolwiek się ruszyło. A minusem takich ściągaczy jest to, że bardzo łatwo jest je po prostu przekręcić i zepsuć. Tutaj naprawdę nie możemy wkładać zbyt dużo siły. Bardzo łatwo jest je po prostu popsuć.
No i to chyba wszystko, co chciałem Wam powiedzieć na temat tych ściągaczy. Nie będę dalej przedłużał. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeśli Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał. A ja jak zawsze dziękuję Wam za oglądanie i do następnego odcinka. Cześć!